Konkurs, growy kabaret. Konkurs. Robimy konkurs najnowszy. Będzie to znowu konkurs kabaretowy, ale on będzie trochę inny niż tamten, co już robiłem. Konkurs, bo jest to konkurs growy kabaret. To znaczy, że macie zrobić kabaret, tylko że to musi być kabaret z pokazówki z gry. Leci wam jakaś pokazówa i robicie swoim głosem do tego śmieszne głosy, tak jak ja robię kabaret. I macie mi to wysłać na e-mail mój klocuch12@onet.pl. Tam mi dajcie najlepiej, że ja sobie na YouTubie oglądam i tak, żeby łatwo było. Filmiki nagrywajcie nie dłużej niż 30 sekundy. Wyniki będą chyba w piątek. Do wygrania są nagrody. Za pierwsze miejsce jest mój rysunek i filmik specjalnie nagrany z gratulowaniami ode mnie. Za drugie i trzecie też coś tam będzie. No wysyłajcie klocuch12@onet.pl filmy. To wam mogę pokazać tutaj jakiś taki, na przykład jaki to może być wyglądać taki kabaret, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Może być na przykład takie coś. Przestańcie grać cały czas w te durne karty, nie macie roboty do zrobienia. Rusz się! Do roboty już! Tyle sery durne! A ty co, sama nic nie robisz, a przeszkadzasz nam, jak sobie gramy w karty grzecznie. No właśnie, zajmij się swoim, a daj nam spokój. Patrzcie, kupiłem sobie nową komórkę. Patrzcie, jakie fajne to. To było takie na przykład, nie musi być z GTA San Andreas, może być z innej gry. Tylko musi być z pokazówki i tam musi być czas dobry i... To ja się żegnam z wami, wysyłajcie serwus.